Po prostu dołączając do takiej społeczności, stając się posiadaczem takiego tokena N F T, tak naprawdę nieważne jest, jaki to jest obrazek, masz dostęp do ludzi z danego grona. Jeśli przykładowo board, e, board, e, Ape Yacht Club, e, tak zwane małpy, e, to są najpopularniejsze i w sumie najdroższe N F T, jakie dotychczas stworzono, czyli ponad dwieście tysięcy dolarów za jedną małpę. Każda osoba, która kupuje takie N F T, musi mieć te minimum dwieście tysięcy dolarów do wydania. Więc są to osoby, które mają duże znajomości, duże zarobki, są biznesmenami lub rozpoznawalnymi osobami z całego świata, bo nawet przykładowo Justin Bieber kupił sobie takie N F T. No i ty, kupując to N F T, masz dostęp do tych wszystkich ludzi. <clears throat> Okej, ale co mnie skłoniło do tego, żeby kupić swoje pierwsze N F T? Przejdźmy do ekranu komputera, żebym mógł pokazać Ci, w co takiego postanowiłem zainwestować.